Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Znajdujemy się w województwie małopolskim. Mamy trzydziestego pierwszego lipca, ostatni dzień miesiąca. Można powiedzieć połowa wakacji. I co Wam mogę powiedzieć na chwilę obecną? Ostatnie dwa tygodnie to są e, co chwilę e, dni deszczowe i słoneczne, więc, więc deszcz na pewno jest dolane. Nie powinno być sucho w lesie i mam nadzieję, że w końcu uda się zapełnić tą ubijaneczkę. Liczę na taki pierwszy, poważniejszy zbiór w tym, w tym roku. Z tego, co doszły mnie słuchy, to grzybki pokazują się. Ostatnio przez, przez te deszcze same takie młodziutkie kozaczki, prawdziweczki, borowiczki ceglastopore. No i jest troszeczkę grzybków takich młodych, więc liczę na to, że też uda mi się pozbierać. Mamy godzin, godziny popołudniowe. Poniedziałek jest, więc mam nadzieję, że nikomu nie przyszło na myśl wybrać się na grzybki. Weekend był wolny, więc grzybiarze na pewno w weekend sobie pochodzili, a poniedziałek powinien być moim zdaniem pusty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Liczę na fajne zbiory i widzimy się za chwileczkę. I są, moi mili, pierwsze grzybki już w ubijance. Mamy borowika ceglastoporego, prawdziweczka noga i dwa takie siteczka. No siteczek jest dużo, z tego co zauważyłem, tylko troszkę starsze. Miałem e, e, nadzieję, że będzie dużo takich młodych grzybków, ale jak na razie takie troszeczkę starsze. A tu przed nami pierwszy piękny prawdziweczek. O, młodziutki, bardzo fajny. O, ciężko było go wyrwać, troszkę się ukruszył. Piękna sztuka, twardy, zdrowy, młodziutki. I tak wam powiem, że fajnie w lesie jest wilgotno, czuć to, to podłoże. Grzybków, tak jak mówię, jest troszeczkę starszych. Liczyłem na dużo więcej młodych, ale mam nadzieję, że, że to jest początek lasu i no i grzybki się jeszcze rozkręcą. Ja ruszam dalej. Widzimy się za chwileczkę. Nie wiem, czy już go widzicie, ale jest kolejny piękny, młodziutki prawdziweczek. Piękny maluszek.
Fajny, twardy. Troszeczkę przez ślimaczka ugryziony. Ale piękna sztuka. Kolejna. Więc mam, mam taką nadzieję, że to, to jest dobry początek. I te opowieści sąsi- sąsiada były prawdziwe. I grzybki zaczynają się teraz na dobre pokazywać przez te deszcze. Jak widzimy, też jest słoneczko, więc ciepło jest. Warunki można... O, kolejny. Sami spójrzcie. Prawie bym go przeoczył. Piękna, malutka. I tu jeszcze taki malutki koło niego. Bliźniaczek. Piękna sztuka. Lądują w koszyku. Już czuję, że to będzie naprawdę bardzo fajne grzybobranie. Tak jak mówię, warunki są idealne, można powiedzieć. Duża wilgotność, ciepło, słoneczko. Nic tylko zbierać. Ok, ja ruszam dalej. Widzimy się za chwileczkę. Sami spójrzcie, jaki śliczny prawdziweczek. Kolejny do kobiałeczki ląduje. Największy dzisiejszego dnia znaleziony. O, ciężko go wykręcić. Zasypiemy. Sami spójrzcie, jaka piękna sztuka. Twardy trzon. No piękny, piękny. Naprawdę cieszę się, że udało mi się dzisiaj wyskoczyć na te grzybki. Weekend miałem troszeczkę zapracowany, można powiedzieć, i nie udało się wyskoczyć na grzybki, ale dzisiaj nadrabiamy i to w bardzo, można powiedzieć, z bardzo dobrym skutkiem. Ląduje w ubianeczce. Jak widzimy, coraz więcej tych prawdziweczków się tu pokazuje. I co? Szukamy dalej. Moi kochani, nie wierzę w dzisiejsze zbiory. Sami spójrzcie, jakie piękne, młodziutkie okazy. Tu jeden, kolejny, tutaj kolejny. Tutaj mamy kolejnego prawdziweczka. Sami spójrzcie, jakie same młodziutkie sztuki. Tak jak mówię, w weekend pewnie grzybiarze e, las cały schodzili, większe wyzbierali, a dzisiaj w poniedziałek mało kto chyba miał czas i udaje się znajdować takie piękne małe okazy. Tu kolejna sztuka, sami spójrzcie. No nie wierzę. Już jest to chyba najlepsze grzybobranie w tym roku. A można powiedzieć, to dopiero początek. Sami spójrzcie. Kolejny tutaj. I kolejny.
No nie, sami. O matko boska. Tutaj kolejna sztuka. O, ten w mrowisku rosnął. Strasznie dużo mrówek czerwonych, sami widzicie. Ale nas one nie odstraszą. I tu kolejny, kolejny. Cztery w takiej kupce. Ja cię kręcę. Aż zaczynam się obawiać, że może mi miejsca braknąć w ubijaneczce. Ale to nic nie szkodzi. Zawsze można skoczyć po drugą. Piękne okazy. Same młodziutkie. W sam raz do marynowania. Rosną sobie na takiej skarpie, tutaj widzimy. Fajnie umiejscowione. Ok, ja sobie je pozbieram, poobcinam. Pochodzę sobie jeszcze po tej górce, może uda się jeszcze coś więcej znaleźć. I wam to pokażę. Grzybki już obcięte. Wyglądają następująco. Same piękne, młodziutkie sztuki. Jeden był troszeczkę zaczerwiony. Nóżka, ale obkroiłem i wylądował dalej w koszyku. A teraz mam dla was bombę. Sami spójrzcie, jaka przepiękna sztuka. Ale przepiękny okaz. Prawdziweczka, jaka noga. Szok. Co to za piękny grzyb. No nie wierzę w dzisiejsze zbiory. Pół godziny można powiedzieć w lesie, a już grzybków, nie, prawdziwków więcej niż przez całą resztę roku. Sam on zajmuje połowę, można powiedzieć, ubijanki. Mega się cieszę. Szukam dalej. Wy może jeszcze go nie widzicie, ale ja już tego przepięknego pana widzę z daleka. No nie wierzę. Jakie sztuki udaje się dzisiaj wyłapać. Tu mamy tego wcześniejszego, obciętego. Ładna nóżka, twardy, no przepiękny okaz. A tu kolejny. Troszkę bardziej obgryziony, niestety. Jak widzimy, nóżka się nie nadaje. Zaraz sobie ją obkroimy, ale kapelusz twardziutki. Ten świerszczyk go tutaj troszkę podgryzł. Co nie zmienia faktu, że kolejna piękna sztuka. Jeśli wczoraj chodzili grzybiarze, to muszę powiedzieć, nie robili tego zbyt skutecznie, na moje szczęście.
I co? Szukamy dalej. Tym razem przed nami dwa borowiki ceglastopore. Piękne, młodziutkie. Super sztuki. No tak jak mówię, jest dosyć wilgotno. Tutaj troszkę starszy, ale zostawimy go. Grzybki fajnie sobie rosną. Ale to nie wszystko, bo jak widzimy, kolejny prawdziweczek. Kolejna piękna sztuka. No nie wiem, no nie wierzę w to, co dzisiaj, dzisiaj udaje mi się znaleźć w tym lesie. Piękne warunki. Martwi mnie tylko jedna sprawa, <laughs> która nie powinna mnie w ogóle martwić. Jest to miejsce w Ubijaneczce, bo już niedługo się kończy, a jeszcze lasu mamy kawałek przed sobą. Może być taka sytuacja, że będę zmuszony skoczyć sobie po drugą ubijaneczkę. No ale to zobaczymy, jak się jeszcze rozwinie. Może jakimś niefartem grzybki nagle znikną. Ich nie będzie już. Ale nie liczymy na to. Liczę, że będzie czym jeszcze więcej tych grzybków. Piękny, już to fajnie wygląda. A tak jak mówię, jestem może teraz czterdzieści minut w lesie. Piękne sztuki. Szukamy dalej. I pokazały się pierwsze kozaki dzisiejszego dnia. Piękna sztuka. Ląduje w ubijance. Tutaj troszeczkę objedzona, ale kapelusik twardziutki, fajny. Tu mamy takiego maluszka, więc też ląduje w ubijaneczce. Tu jeszcze wcześniej też znalazłem. Liczyłem na kozaki w tym miejscu, ale liczyłem też na te czerwone kozaki, ale jeszcze żadnego nie udało mi się teraz znaleźć tutaj. Wchodzimy sobie tutaj, poszukamy kozaków i ruszamy dalej na prawdziweczki. Jest i kolejny borowik ceglastopory. Ładnie sobie tutaj w mchu rósł, a koło niego jakby inaczej mogły być kolejne prawdziweczki. Sami spójrzcie, jakie piękne, młodziutkie sztuki. Ale fajnie. Twardziutkie. Czy nie jest przepiękny? Pewnie, że jest. Tu kolejny. I tu mamy kolejnego.
Piękne cztery okazy. I wam muszę powiedzieć, że stoję przed nie lada dylematem. Będę musiał ch- chyba po ubianeczkę skoczyć do domu. Póki jeszcze jestem w tym momencie lasu, bo jeszcze spokojnie mogę zawrócić. A już miejsca zaczyna brakować. Bateria też zaczyna w kamerce. No jest, jest jej niedużo, więc nie chcę ryzykować, żeby jakieś fajne momenty was ominęły. Idziemy sobie zanieść to do ubianeczki i zobaczymy sobie, jak tam jeszcze miejsce jest. W ubijaneczce jest jeszcze troszkę miejsca, ale już niedługo go nie będzie. Kolejne piękne okazy. No naprawdę, to co dzisiaj się udaje nazbierać, jest to najlepszy na pewno zbiór w tym roku. A można i powiedzieć, że może w całym moim życiu, można powiedzieć, taka prędkość zbierania prawdziwków. Tu mamy kolejnego, tu troszeczkę objedzony, tam też objedzony, tu pół główki. No mega. Można powiedzieć, jest, jeszcze raz powtarzam, województwo tutaj małopolskie, powiat tarnowski, mega wysyp. No sami widzicie. Piękna kolejna sztuka. Trzon też się przyda. Tu kolejny. No mega się cieszę. Tylko z tego zachwytu stwierdzić mogę, że zgubiłem nożyk chyba. A nie, mam go w kieszeni. Ok, zaraz sobie je obkroimy. Zrobimy sobie tutaj podsumowanie. Ja skoczę po baterię, po kolejną ubijaneczkę i ruszymy dalej w, w szukanie grzybków. Tu jeszcze widzimy kolejnego. Sami spójrzcie, jakie młodziki. Tak sobie myślę, jakby człowiek przyszedł nie dzisiaj, tylko na przykład jutro i nikt ich nie wyzbierał, to wszystkie te grzybki by podrosły i było, byłoby ich na pewno więcej. No ale nie można tak na to patrzeć, bo zawsze ktoś mógłby je wyzbierać.
I nie miałbym nic. Ok, ja obcinam je i widzimy się na podsumowaniu. I przyszedł czas na podsumowanie tej części wyprawy. Jak widzimy, ubijaneczka pełniutka. Przepiękne okazy, piękne prawdziweczki. Można powiedzieć osiemdziesiąt procent tej ubijanki to są prawdziweczki. Kilka ceglastoporych, jakieś sitka, kilka też kozaczków. Jak widzimy, większość zdrowych, naprawdę. Jestem zdziwiony. Może dlatego, że też dużo jest młodych, ale zdrowiutkie, twarde. No to jest chyba najpiękniejszy okaz. Piękny, na twardej, grubej nodze. Przepiękny. No pełno jest tych malutkich prawdziweczków. No jestem mega zadowolony. Najlepsze grzybobranie w tym roku. Mam nadzieję, że u Was podobnie. Po tych deszczach ruszyło coś. Tak jak mówię, ja sobie teraz skoczę po ubijaneczkę, baterię wymienię. No i ruszam dalej, bo jeszcze słoneczko wysoko, można powiedzieć. Szkoda by było zostawić resztę grzybków. Mam nadzieję, że dalsza część lasu mnie nie zawiedzie. Ale to już zobaczycie w następnym filmiku. Jeśli ten Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subika, komentarz. A druga część wskoczy, no można powiedzieć, dzień, dzień po tym filmiku. Więc jeśli tego oglądacie, poczekajcie chwileczkę i zobaczycie drugą część. Trzymajcie się, cześć.